1, 1, raz, raz.
Mamy wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego, prawomocny wyrok, nie jest wykonywany.
Zapraszamy do środka namiotu na prezentację multimedialną o mowie
Raz, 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 raz.
Kolejny Rubikon przekroczony.
nienawiści z perspektywy wydarzeń gdańskich
Dotarliśmy do chwili, że nie są wykonywane orzeczenia.
i tragicznej śmierci prezydenta Adamowicza.
Trudno mówić o tym, że żyjemy w demokratycznym państwie, państwie prawa, które przestrzega porządku prawnego, no ale to też nie jest jakieś zaskoczenie, bo mieliśmy ułaskawienie osoby
W trakcie prezentacji powiemy również, co możemy zrobić, żeby zablokować hejterów w sieci.
Raz, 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 raz.
niewinnej, mieliśmy wyroki Trybunału Konstytucyjnego, które nie zostały opublikowane i teraz mamy sytuację, kiedy nie jest respektowany wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego.
1, 1, możemy zacząć.
Co będzie dalej? No oczywiście możemy tylko sobie wyobrażać. Wczoraj w namiocie Iustitii na Pol'and'Rock Festival gościł sędzia z Turcji, który dostrzegł wiele analogii między tym, co się dzieje u nas, tym, co się działo w jego ojczyźnie.
Zapraszamy do środka do namiotu na prezentację multimedialną o mowie nienawiści z perspektywy tragicznej śmierci prezydenta Adamowicza. Gdańsk, styczeń 2019.
Wszystko to zmierza w złym kierunku, ale wierzę, że nie wszystko jest stracone.
W trakcie prezentacji opowiem również o tym, co możemy zrobić, żeby zablokować hejterów w sieci.
Wszystko jest w naszych rękach i jestem przekonany, że warto robić to, co robimy do tej pory, walczyć i nie poddawać się.